Zaraz zrobię coś, czego żaden youtuber nie powinien robić. Powiem ci, żebyś przestał oglądać YouTube'a. Serio. Wyłącz po tym filmie, bo to, co teraz robisz, to najlepsza metoda do tego, żeby nigdy nie zacząć własnego biznesu. Sprawdź swoją przeglądarkę. Ile masz zakładek z przydatnymi materiałami? pięćdziesiąt, dwieście, pięćset? Teraz powiedz mi, ile z nich faktycznie wykorzystałeś? Ile zmieniłeś w realne działanie? Ile przyniosło ci choć złotówkę? Zero. Dokładnie zero. Witaj w przekleństwie darmowej wiedzy, największym oszustwie dwudziestego pierwszego wieku, gdzie więcej informacji oznacza mniej działania. Prawda jest brutalna. Każdy film, który oglądasz, zamiast działać, oddala cię od celu. Każdy podcast, który słuchasz, zamiast testować, to stracony dzień. Każdy kurs, który musisz najpierw skończyć, to kolejny miesiąc stania w miejscu. Wiesz dlaczego? Bo twój mózg nie widzi różnicy. Oglądasz film o zakładaniu sklepu i czujesz satysfakcję, jakbyś to robił. Jakbyś się rozwijał. Dopamina leci, czujesz się produktywny, jest super. Ale to oszustwo. Tak oglądanie gotowania zamiast robienia obiadu. Możesz obejrzeć tysiąc odcinków MasterChefa, ale jak będziesz głodny, to wiedza ci zupy nie ugotuje. Nazywam to syndromem wiecznego studenta. Zawsze się uczysz, nigdy nie kończysz nauki. Zawsze brakuje ci tej jednej rzeczy. Zawsze jeszcze jeden kurs. I wiesz, co jest najgorsze? System jest tak zaprojektowany, żebyś tkwił w tej pętli. Każdy guru ma kolejny sekret. Każdy obiecuje brakujący element. Każdy podcast zdradza to, czego inni ci nie powiedzą. Ale pomyśl. Jeśli te wszystkie sekrety są w internecie za darmo, to dlaczego nie każdy jest milionerem? Jeśli wiedza to klucz do sukcesu, to dlaczego najwięcej wiedzą ci, którzy najmniej zarabiają? Wiedza bez działania to najgorsza forma ignorancji. Wiesz co robić, ale nie robisz. To gorsze niż niewiedza. Zasada jest prosta. Jeden materiał, jedno działanie. Obejrzałeś coś o produktach? Wybierz produkt. Dziś. Czytałeś o reklamach? Przetestuj to. Dzisiaj. Słuchałeś o budowie sklepu? Zbuduj ten sklep. Dzisiaj, nie jutro. Nie jak będę gotowy. Nie jak obejrzę jeszcze to i tamto. Dziś. Bo każdy dzień, który spędzasz na przygotowywaniu, ktoś inny spędza na zarabianiu. Każda godzina, którą tracisz na douczanie, ktoś inny wykorzystuje na budowanie. Biznes to nie jest egzamin. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, tylko zacząć. Musisz zacząć. Pierwszy sklep będzie kiepski. No i co z tego? Pierwsza reklama nie zadziała. Normalne. Pierwszy produkt się nie sprzeda. Okej, to jest część procesu. Ale wiesz co? Po miesiącu będziesz wiedział więcej niż po roku oglądania. Po trzech miesiącach będziesz ekspertem swojego sklepu. Po pół roku będziesz się śmiał, że kiedykolwiek bałeś się zacząć. Dlatego mam dla ciebie radykalną propozycję. Przestań się uczyć. Kompletnie. Na tydzień. Żadnego YouTube'a, żadnych podcastów, żadnych artykułów. Tylko działanie. Tomek, ale nie wiem jak.
Stop! Wiesz, jeśli obejrzałeś choć jeden film o biznesie online, to wiesz wystarczająco. Ale co jeśli zrobię błąd? Zrobisz. No i co z tego? Każdy błąd to lekcja warta więcej niż sto filmów. No ale muszę być przygotowany. Słuchaj, nigdy nie będziesz. Zaakceptuj to. Więc ostatni raz. Przestań udawać, że się uczysz. Zacznij działać. Usuń zakładki, anuluj subskrypcję, wyłącz powiadomienia i zrób jedną rzecz. Cokolwiek, co przybliży cię do własnego biznesu. Pomiędzy tobą a twoim pierwszym milionem nie stoi brak wiedzy, stoi nadmiar wymówek. A muszę się najpierw nauczyć, to królowa wszystkich wymówek. Jeśli ten film cię obudził i chcesz wiedzieć, jak zacząć działać mądrze, bez marnowania czasu na kolejne kursy, wejdź na tomek niedźwiecki kropka p l. Link jest również w komentarzu. Pokażę ci dokładnie, od czego zacząć, żeby zamiast gromadzenia teorii przejść od razu do praktyki. Do zobaczenia i pamiętaj, przestań planować, zacznij działać. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnych. I nie zapomnij subskrybować mojego kanału, żebyś mógł obejrzeć zawsze wtedy, kiedy pojawi się nowy materiał. Cześć.